Hello. Um, witajcie w kolejnym vlogu. Jeszcze jednego nie wgrałam, nagrywam już następny. Franki się dzisiaj wściekli cały czas szczeka. Muszę go chyba uspokoić. Franki! Marcin idzie akurat, on go widzi. Marcin był Aleksa zaprowadzić do przedszkola. Mówiłam wam, że Aleks chodzi przez lipiec do przedszkola. Lubię tą piosenkę. Fajna, taka letnia. Przepraszam was za mój strój niewyjściowy. Wyglądam jak wiecie, pioruszek rabarba. Wczoraj w sumie była burza wieczorem, więc może coś pozostało z tej burzy. Jest co przed ósmą, Marcin mówi przedtem siódma chyba trzydzieści. Dlaczego mówię chyba, bo burza przestawiła nam zegarek, widzicie, ja telefon wyłączyłam na czas burzy, nie włączałam go jeszcze. Mam dzisiaj drugą zmianę, przeżyłam trzy tygodnie urlopu. Jezu, ja nie wiem, jak ja tego dokonałam. Ja wiem, może sobie myślicie, że jakaś stuknięta jestem, podniecam się tym wszystkim, ale pierwszy raz byłam trzy tygodnie, aż trzy tygodnie sama. W tamtym roku, jak byłam dwa tygodnie na urlopie, to moja mama przychodziła codziennie do mnie. Tym, tym razem przez cały tydzień pierwszy też tam zaglądała. Mama lubi po prostu swoją pracę, nazwałabym ją pracocholikiem chyba. I tak zaglądała do mnie. To tak było, wiecie, fajnie, a teraz trzy tygodnie to byłam w strachu, ale udało mi się, jestem z siebie dumna, także możecie bić mi brawo, tak. <laughs> Ci, którzy mnie rozumieją. Byliśmy wczoraj na biwaku, Franki tu zakłóca cały czas, bo chlipie. I poszedł, już poszedł. Tam się gotuje woda na rosół, bo dzisiaj gotuję rosół. Um, tak jakoś miałam ochotę, w sobotę nie gotowaliśmy, pojechaliśmy na, na ryby do Chwałowic. I... I co? Aha, poprzedniego vloga, który wam nagrywałam, który postaram się wgrać. O, drzewko wyrwała burza, malutkie takie, zobaczcie, wiatr. Widzicie? Takie przykrzywione? O, to właśnie. Stało prosto jeszcze wczoraj. Um, poprzedni vlog, który wam wgrałam, który jest, um, który jest do przerabiania, to jest z dwa tygodnie temu nagrywałam chyba. Nie ten tydzień, tylko tak. Nie dwa tygodnie, Boże, tydzień temu, przepraszam. Tydzień temu, jak byliśmy też na rybach, bo teraz ostatnio jeździ, jeździliśmy dosyć często i tam kawałek troszkę ponagrywałam, także to będzie z tamtego czasu. Teraz jak byłam na rybach, to nie nagrywałam nic. Nie zawsze będę zabierała kamerę, bo wiecie, jednak to nie każdy chce być kamerowany, chyba że będziemy kręcony. Chyba że będziemy sami z Marcinem i, i będziemy chcieli, to tam coś ponagrywamy. Także na pewno vlogi będą się pojawiały jakieś tam przez mój urlop. Um, ale, ale nic nie obiecuję. I tak, wczoraj sobie oczywiście już zrobiłam tego vloga, już nawet czterdzieści procent się w Movie Makerze przerabiało, ale niestety komputer się wyłączył. On tak ma po prostu takie odpały, nie wiem dlaczego był nieużywany dwa dni i się przegrzał. Nie wiem, porażka w ogóle. Ale nic, będziemy dzisiaj próbować i może się <clears throat> uda. Jem sobie moje śniadanie.
Kasencja. Yy, dlatego, że nie mam nic, po prostu nic w, w, z pieczywa, bo tam do chleba na pewno coś by się znalazło, ale nie mam nic z pieczywa, wszystko było z piątku, nie lubię nieświeżego. Yy, ja lubię świeżutkie pieczywo, <laughs> najlepiej prosto z piekarni. Yy, także, także jem kaszkę. Muchy końskie mnie tak pogryzły, że w ogóle sobie nawet nie wyobrażacie. Przed samym jakiś, jak, jakoś odjazdem trzy mnie u, u, ugryzły po prostu naraz. W, w jedną nogę, masakra. Wszystko mnie zaraz swędzi i one w pierwszy dzień nie swędzi to, a na drugi dzień można się zadrapać. Także pogryziona jestem, mama moja w nocy stała, cała noga chyba z trzydzieści po prostu ugryzień od komara. Byliśmy akurat na szóstce, tam na Chwałowicach, tam są, jest siedem stanowisk. Szóstka jest tak, troszkę się w dół wchodzi i jest dużo, dużo drzew. Może nie drzew, bo są takie cienkie te drzewa, ale właśnie jakieś drzewa, drzewka, krzewy, wierzby, tam chyba są brzuski, wydaje mi się. I no wiecie, no w tym się kryje pewnie dużo robactwa, bo na przykład na dwójce dwójka jest taka przestrzenna, jest tam troszeczkę krzaczków, ale jednak tam gdzie się siedzi i łowi, to jest raczej takie gdzieś tam czyste pole, troszkę zacienione jakimś tam drzewem. Widzieliście, wam pokazywałam i nawet ten vlog, który będę przerabiała, to też tam na dwójce byliśmy. Zarezerwowaliśmy sobie już na trójkę na od pierwszego do trzeciego sierpnia. Także zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. No, zarezerwowane jest i, i mam nadzieję, że pogoda dopisze. Nie chciałabym w sumie upałów, bo upały za gorąco. Wczoraj były upały i, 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 i nie za bardzo. Upały tak z psem i z Aleksem, to powiem wam, Aleks jeszcze tam jakoś tam w miarę znosił tą temperaturę, bo tam byliśmy w zacienieniu i miał basen rozłożony i się tam kąpał, ale dla psa to raczej też był w cieniu, tak? Ale jednak, wiecie, no pies ma futro na sobie, że też na pewno gorzej to znosi, więc tak bym chciała temperaturę, wiecie, dwadzieścia, dwadzieścia pięć stopni. I, i mam nadzieję, że, no znaczy z zapowiedzi, jak oglądam teraz na dwa tygodnie pogodę, to ma tak być, ale wiecie, no to może się wszystko, wszystko zmienić. Była burza nawet <laughs> w sobotę, jak przyjechaliśmy, rozłożyliśmy się, posiedzieliśmy, teraz zapowiadali burzę i faktycznie burza była, ale, ale powiem wam, że dwadzieścia minut siedliśmy do auta szybciutko, dwadzieścia minut i, i, i przeszło. Było fajnie, bardzo fajnie, wyspałam się bardzo w namiocie, bo deszcz spadł i wiecie, tak się oczyściło trochę powietrze, w sensie takim, że było czym oddychać. Tyle, że dla mnie, dla alergika, astmatyka, po takim upale deszcz to jest po prostu najgorsze, co może być. I, i ja kiedyś gdzieś tam słyszałam i w ogóle ludzie mówią i w ogóle gdzieś tam jest pisane e, medycznie, o może tak, że dla alergika lepszy jest deszcz, dla mnie nie, dla mnie nie i moja ciocia też mówi, że ma tak podobnie. Do mnie, dla mnie po upale jakoś wydaje mi się, że to wszystko tak opada na ziemię, jest sucho tak i, i to wszystko jest na ziemi, a jak deszcz spadnie, to wszystkie te pyłki, wszystko po prostu to dziadostwo idzie do góry. Ja wtedy mam taką alergię, wczoraj już miałam właśnie, bo mm, zaczął się taki wicher, spadł mocny deszcz i, i była burza, już miałam em, zadyszkę i już musiałam brać wieczorem tabletkę na alergię, co mi się nie zdarza i już em, wziewy, także dla mnie to jest niedobra, niedobra pogoda, taka zmienna pogoda, że wiecie, tu gorąca, tu nagle taka wichura i deszcz. Także nie. Yy, co miałam wam jeszcze powiedzieć?
Także Franki z Aleksem byli strasznie nieznośni, okropni byli po prostu, gdyby oni byli grzeczniejsi chociaż odrobinę, to by był spokój. Franki się wściekł, po prostu cały czas ujadał, cały czas gdzieś tam coś mu przeszkadzało. Um, on jest, on jest nauczony spać, wiecie, gdzieś tam na, na łóżku, czy na fotelu, czy na kanapie i tam nie mógł znaleźć sobie miejsca, jak gdzieś tam był przywiązany, bo go nie puszczamy. Po tej, po tej jego chorobie, bo nie wiadomo, co tak naprawdę mu się stało, czy go ktoś gdzieś tam uderzył, czy, czy yy, nie wiem, czy on się czymś, jakąś bakterię złapał, także wolimy, żeby był blis-, bliżej nas. Yy, I strasznie się źle zachowywał. Kurczę, normalnie pierwszy raz chyba był tak niedobry, ujadał, cały czas coś chciał, skomlał i trzeba było ko-, nim, ko niego siedzieć, także, także niestety nieudany. Franki był niegrzeczny, tak? Niegrzeczny był. Niegrzeczny był Flanek. Czemu byłeś niegrzeczny, pani? Ha? Czemu byłeś niegrzeczny? Tu się pytają ciebie. O, je karmę, o dziwo. Nie jadł przez dwa dni karmę, bo zapomnieliśmy mu wziąć, zabraliśmy mu ten mm, pasztecik. E, nie, nie bójcie się, nie był głodny. Coś tam dostawał od nas zawsze. E, no i teraz stęsknił się za karmą. Dziwne, bo ostatnio coś nie ma apetytu na karmę, bo się nauczył. Tam, no, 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 patrzcie, zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie, co to, co to jest? Co, co? Puszczaj. Nie, nie wolno, Franki, tak się zachowywać. No niegrzecznie jesteś. Oszalałeś? Oszalałeś i pani musi teraz prać przez ciebie ścierkę, co? Kto tu niegrzeczniuch się zaczepia, żeby zwrócić uwagę na siebie? Co za niegrzeczniuch? No, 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 no. Niedobry pies. Nie wolno pani zabierać. Pani ciebie kocha bardzo, a ty pani dokuczasz, no. Dobra, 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 dobra. Już, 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 już. Dobra, dobra. <laughs> Wiecie, jaki niegrzeczny? Bardzo dokuczał. Niegrzeczny był, niegrzeczny. Pani musi poskarżyć. Podrapał mnie całą, dobra. No i tak, moi drodzy, dzisiaj chcę dla was nagrać Get, Re- get Ready. Chyba tak, zrobimy chyba make-up, fryzurę i, i strój. I chcę nagrać w końcu z w przymierzalni Shinsei. Kurczę, już do, paczka do mnie doszła chyba z dwa tygodnie temu, albo jak nie, jak nie dalej. O, woda następna się gotuje. Jak nie dalej. I muszę po prostu to nagrać, nie ma już innej opcji, także dzisiaj nagrywam, specjalnie rano wstałam, jeszcze muszę poodkurzać mieszkanie, rosół ogarnąć i, i będzie git mając. Jak mnie w nocy dzisiaj złapał skurcz, nie, to już nad ranem w sumie. Jezu, myślałam, że umrę z bólu, normalnie szok. Prawie płakałam, kwiczałam na pewno, <laughs> płakać może nie. Marcin szybko naciągnął nogę i Jezu, do tej pory mnie tak nie mogłam w ogóle wstać, teraz już trochę rozchodziłam ją, ale pierwszy krok z łóżka to w ogóle była katastrofa. Chyba wypłukałam się z magnezu, Marcin mówi za długo na słońcu. Może i tak być, także muszę dzisiaj magnezu trochę wziąć. Eee, jakiego banana by się przydało zjeść, ale nie mam na razie, może coś później w pracy będzie.
Jakieś przy, owoce y, przyjdą <laughs> same z drzewa. Także masakra, normalnie. Jezus, o jest okropnie, zawsze mnie w lewą łydkę tak łapie, tak, tak mnie boli. Teraz mam taki, o taką obolałą nogę. Dobrze, że to rozchodziłam, bo nie wiem, jak później w pracy masakra jakaś by była. Pogryziona jestem cała szok. Opaliłam się też mocno. Czy nie wiem, czy tutaj będzie widać, bo akurat zasłoniłam ręki na, na balkonie. <laughs> Akurat zasłoniłam. O, zobaczcie, jak fajnie słoneczko świeci. Jezu, już zaczyna być gorąco, jest przed ósmą. Sobie wyobraźcie. Także fajnie słoneczko świeci. Jest bardzo się cieszę, że mam w ogóle balkon. To jest coś, coś cudownego. Wczoraj właśnie jedliśmy sobie kolację na balkonie. O, Franki już burczy. To jest burczy mucha. Tu wam pokażę, jak się opaliłam. O, widzicie? Yy, dość mocno i się, i się długo nie opalałam wcale. Położyłam się tylko na chwilę, tak po pięć minut, bo było za gorąco, żeby po prostu wyleżeć. Oczywiście filtr pięćdziesiąt na, na twarz i zobaczcie, już mi się wąsik opalił. Masakra. Ma bardzo tendencję, zakrywałam twarz i kremowałam co trochę, bo wiecie, jednak człowiek się pocił. Yy, I tutaj przy czole, wiecie, bardzo mocno się pociłam od włosów, gdzieś tam przecierałam i też już mocno się opaliłam. Ale chroniłam jednak twarz, ciało też tutaj na te partie takie, gdzie mam najwięcej pieprzyków, też pięćdziesiątkę nakładałam, a na całe ciało trzydziestkę. Franuś! Cicho! Franik! W, to wujek był Franki. Wujek Heniu, chodź tu. To wujek Heniu. Mój Franki boi się mojego dziadka Romana. I później jak każdego innego faceta siwy, bo mój dziadek jest siwy, widzi to, to tak burczy. Na kilku tutaj sąsiadów, bo są właśnie tacy podobni, siwi, to cały czas szczeka normalnie, burczyła. Cicho! Chodź tu! Vlog się robi, także trzymajcie kciuki, żeby się udało. Mamy trzydzieści sześć procent. Także trzymajcie kciuki. Ja przygotowuję się do nagrywania. W sumie tak, no na razie wiecie, ogarnęłam się. <laughs> I tutaj już o krzesła stawiam, zaraz będę stawiała mm, tło. E, tutaj już o, pięknie, ładnie się mięso gotuje w rosole. Tutaj mam o włoszczyznę, zaraz wrzucimy makaron, już mam gotowy. Jeszcze muszę najpierw, em, co muszę najpierw? Uskurzyć mieszkanie, tak, dopiero później się zabiorę za nagrywanie, bo dwa filmy to mi troszkę może zejść. Ktoś do mnie napisał. Ja włączę telefon, włączyłam teraz ósma trzydzieści trzy. Jest. Kurczę, ten telefon niby, niby nie jest taki duży, e, a nie obejmę go w obudowie, w tym, w tym różowym, nie obejmę go jedną dłoń, jedną dłonią, jedną ręką. Jak jest bez tego, to jeszcze jest lepiej, bo to jednak troszkę miejsca zajmuje, także Jakoś coraz większy telefon. Ostatnio <laughs> nasz znajomy szedł z takim wielkim telefonem, że ja po prostu pół godziny się śmiałam, nie mogłam się uspokoić. Jak on z takim wielkim telefonem może chodzić? Naprawdę, to już to było wielkości cegłówki i on właśnie szedł i rozmawiał. No to, to, to tak śmiesznie wyglądało, komicznie. W życiu nie chciałabym mieć takiego telefonu. W ogóle te duże telefony mi się nie podobają. Ja mam ten i dla mnie on jest naprawdę już duży. Wi- wiadomo, że fajnie się ogląda tam internet, czy jakiś tam filmik, czy coś tam. Um, internet się ogląda, tak, Paulina. E, ale jednak nie, nie, za duże. To jest coraz większe, to nie można tego objąć dłonią. Gdzie to w ogóle wsadzić? Kiedyś można było telefon wsadzić do um, małej kieszonki tutaj w koszuli, jak faceci mieli i, i, i mieścił się, a teraz w ogóle do spodni się nie mieści. Także nie, dla mnie nie. Ten wystarczający, nie chcę większego. Absolutnie. E, dobra, moi drodzy, e, idę odkurzać i... I, I nagrywam, nagrywam, bo się tak stęskniłam za nagrywaniem, że nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja czekam na moment nagrywania, na taką ciszę w domu, żeby po prostu móc właśnie spokojnie usiąść i nagrywać. W ogóle urlop będę miała, pisałam wam na Instagramie, tam was zapraszam, bo tam jestem bardzo często, praktycznie codziennie. Jakiś tam komentarz dodaję z życia <laughs> wziętego. Komentarz z życia, z życia wzięty. I pisałam wam, że zaczynam tydzień wcześniej urlop, od dwudziestego siódmego, także tydzień jeszcze w pracy i urlopuję, także przez ten czas nagram jakieś tam filmiki, żeby mieć na dysku, bo później od trzeciego, w sumie już od pierwszego mm, mamy urlop wspólnie z Marcinem, bo ja mam trzy tygodnie, on ma dwa tygodnie i będziemy pewnie gdzieś jeździć. Chciałabym jechać do mm, Krasiejowa, bo jeszcze ja nie byłam, Aleks już tam był, ale my nie byliśmy z Marcinem. Chciałabym też jechać do Afry- Afrykanarium, do Wrocławia, może do Karpacza pojedziemy, zobaczymy. Chcielibyśmy tak, wiecie, bardzo aktywnie spędzić te, ten nasz urlop, także trzymajcie kciuki, żeby się udało, plany jakieś tam są, ale, ale żeby to wszystko wypaliło, także, także tak. O, pies albo kanapowy, albo dywanowy. <laughs> Wczoraj pranie robiłam, jak przyjechaliśmy z ryb, o to wszystko, mimo wszystko, wiecie, jest przepocone, spocone, bo to tak gorąco było. Zawsze, zawsze wszystko na bieżąco prane. Co tam się oblizujesz? A pies teraz śpiący, teraz pies jest śpiący, szkoda, że na rybach nie byłeś śpiący. Tylko szkodziłeś. Nagrywki skończone. Ten mój Franki to jest po prostu debeściak. Nagrałam wam Get Ready, um, tak jak zapowiadałam i właśnie tu widzicie rozłożone z Sheinside um, rzeczy. I co, moi drodzy, pogoda troszkę się popsuła. Troszkę jest chłodno, chłodno czuję, jak wieje wiatr, ale to lepiej, nie, nie musi być tak bardzo duszno. I co? I niestety mój komputer znowu okazał się... Już nie chcę mówić brzydko, ale coś się stało. Kurczę, nie wiem, co to się dzieje z nim. E, już był cały vlog zrobiony i zobaczcie, tak nagle strona zrobiła się biała. E, Movie Maker, e, brak odpowiedzi e, i niby jest tutaj w pliku, że jest ten film zrobiony. Jest napisane nawet, że ma tyle i tyle czasu, ale kompletnie nie da się go odpalić. Także nie wiem, co będzie z vlogiem. Znowu kolejna moja praca poszła na marne.
Aj Boże, Boże, masakra. No nie wiem, co teraz kurczę z tym zrobić. Od nowa znowu go. Strasznie mnie to denerwuje. Niektórzy lubią przerabiać filmiki, ja może też bym um, <laughs> zaliczała to zajęcie do, do fajnych, ale niestety, no jak ja, wiecie, pracuję nad tym, a później komputer mi się wyłączy w połowie, albo tak jak teraz w ogóle się nie wgra i to takie trochę męczące, bo chciałabym już ten filmik mieć, obejrzeć, zobaczyć jak wyszedł, a niestety nie mogę. I co, moi drodzy, będę jadła teraz rosołek, bo już się ugotował, przepyszny mi wyszedł. Nie chcę się chwalić, ale robię dobry rosół, także zjem coś, przekąszę coś, oglądam telewizor, jest o. <laughs> Dzień, który zmienił moje życie. Ja teraz przez trzy tygodnie urlopu mojej mamy w ogóle, ja może z dwa razy coś tam obejrzałam w, w telewizji, jeszcze nie do końca, telewizor praktycznie był cały czas wyłączony, bo nawet nie chciał mi się oglądać. Nie było na to czasu, bo gdzieś tam cały czas wyjeżdżałam, coś cały czas robiłam i, i nie korzystałam, <laughs> także trochę mniej prądu może będzie. <laughs> Odpoczął telewizor od um, nadmiernego oglądania. Aleks też cały czas na dworze, więc też nie oglądał, także duży plus. I właśnie coś obejrzę teraz, bo dawno nie oglądałam nic, <laughs> może coś ciekawego będzie oprócz trudnych spraw. Dlaczego ja? Dzień, który zmienił moje życie, sąsiedzi, sekrety sąsiadów, policjanci, policjantki i tak dalej i tak dalej, itp., szpitale, szkoły i te sprawy. Także um, zabieram się za jedzenie, muszę tu troszkę jeszcze ogarnąć te ciuchy. Już mam posprzątane mieszkanie, także widzicie, udało mi się tym razem. Właśnie. Właśnie. Wróciłam z pracy i robię sałatkę. Jakoś dzisiaj mam taką chęć na pichcenie. <laughs> Najpierw rosół rano, a teraz sałatkę. Do kuchni aż przyniosłam pilota. Zakręcona jestem. Yy, mamy prawie, która godzina w ogóle? Jest dziewiętnasta coś? Prawie dwudziesta? No, dwudziesta za dziesięć. Ym, I robię sałatkę. Tutaj akurat jajeczka sobie obrałam. I najgorszy ból jest taki, że nie mam e, naszych ogórków robionych, tylko musiałam wziąć kupne, wziąć kupne te mm, kiszone, które po prostu śmierdzą jak skarpety. Nie, w ogóle nie, nie bardzo, ale nie ma wyjścia, nie? Jakoś trzeba, jakoś trzeba sobie poradzić. Maciej poszedł sprzątać Matiza, bo chcemy go wystawić na sprzedaż. Nałożyłam sobie jeszcze w międzyczasie olej na włosy. W sumie myłam wczoraj włosy, ale dzisiaj tak mocno pospinałam i byłyby i tak na jutro plackowate, więc sobie nałożyłam olej. To odgłosy z noża odkurzacz stary. Nałożyłam sobie olej i ten, i, i troszeczkę już, już czuję, że wchłonęły dużo na skalp olej rycynowy, a tutaj na końce arganowy. I coś miałam Wam jeszcze powiedzieć. Robiłam dzisiaj dla Was Get Ready i nakładałam podkład z Essence Stay All Day. I nakładałam o godzinie dziewiątej chyba robiłam już ten makijaż. Tak, chyba o dziewiątej, jest dwudziesta, także po jedenastu godzinach wygląda tak.
Także fajnie się spisał na lato. Troszkę się świecę, ale go nie przypudrowywałam jakoś bardzo mocno pudrem z Manhattanu. Całą twarz, większość twarzy, a tutaj właśnie te strefy, które najbardziej mi się przytłuszczają, Kryolanem, ale no, nie utrzymał tego jakoś, wiecie, bardzo zmatowionego przez tyle godzin, ale mimo wszystko myślę, że nie wygląda, nie wygląda źle moja twarz jakoś <laughs> wybitnie po tylu godzinach.
Jakoś tutaj sobie odpoczywam.
Ktoś ostatnio pisał, jakieś ostatnio marudy mi się trafiają. Um, <laughs> narzekają, że u mnie na kanale albo same get ready, albo same ciuszki. Następna osoba znowu marudziła, że o Boże, znowu vlogi. Ktoś tam jeszcze marudził dzisiaj. Wszystkie dzisiaj akurat jakieś takie mi się marudzące komentarze trafiły. Kiedy będzie vlog, yy, kiedy numerem jeden nie będzie pies. Także moi drodzy, no ja wszystkim nie dogodzę, wy musicie to zrozumieć, że ja wszystkim nie dogodzę, chciałabym, żebyście wszystkie były zadowolone, ale tak się nie da po prostu, no nie da się. No ja kręcę to, co uważam za słuszne w danym momencie, bo się na tym też bardzo nie zastanawiam. Czasami jest tak, że może przeginam z jakimś tematem, tak jak teraz cały czas pies, no bo jednak była ta jego choroba na e, numer jeden i u mnie tu w rodzinie i widzicie też e, na internecie, na, na, i na Instagramie i na YouTubie. No ale widzicie, no tak no, czasami jest, ja też bym chciała, żebyście wy były w stu procentach zadowolone. Ym, też jest tak, kurczę, musicie sobie to uzmysłowić i wiedzieć, że ja naprawdę staram się to wszystko jakoś tak pogodzić, tak? Ja mam pracę, mam dom, mam ym, psa, jest też dziecko, jest, jest Marcin, ja też chcę im czas poświęcić, też chcę poświęcić czas sobie, chcę też posprzątać, <laughs> chcę też iść do pracy, nie chcę, tylko muszę i też chcę nagrywać, także no czasami jest tak, że ja naprawdę mm, chcę nagrać chociaż po prostu taki get ready, bo ktoś tam właśnie napisał, że get ready to nie jest, nie cytuję teraz, tylko po prostu sama zinterpretowałam to, że to nie są ciekawe filmiki, tak, że ciekawsze są testy, recenzje, ulubieńcy i tak dalej, ja się z tym zgodzę, to są najbardziej wartościowe filmy, no ale takie get ready, wiecie, pokazywać jak się maluje, to jest najszybciej nakręcić, troszkę w montowaniu może dłużej, ale mimo wszystko um, jakoś tak wygodniej mi czasowo, tak, także musicie troszeczkę to zrozumieć i wiecie, mój kanał tak z przymrużeniem oka e, troszkę traktować, no bo jednak ja troszkę mam na tej głowie e, i nie chcę rezygnować z YouTube'a absolutnie, po prostu uwielbiam to robić i chciałabym nagrywać. Um, chciałabym, żebyście wy były też zadowolone, ale czasami widzicie, tak czasami nie wychodzi po prostu, no chcę was zadowolić, a widzicie, to no nie wychodzi. Także bądźcie wyrozumiałe dla mnie, cierpliwe. Postaram się na urlopie nakręcić jakieś kilka filmików takich, no fajnych filmików, żebyście były też zadowolone. No na razie się pojawiają takie może słabsze filmiki i get ready, i w przymierzalni, i, i jakiś tam vlog. No ale no, no nie ma po prostu teraz na razie um, jak kręcić i po prostu no, no nie, czasami się nie da, tak? Także ja też nie chcę się tłumaczyć, bo, e, bo, bo i tak może ktoś powiedzieć, dla chcącego nic trudnego, no ale czasami nie wychodzi po prostu. Także miejcie wyrozumiałość dla mnie um, i, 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 no, i bądźcie cierpliwe, może nadejdzie czas, że będą bardziej wartościowe te filmiki. Ja, e, wiecie, pracuję i pracuję sześć dni w tygodniu, także też um, ciężko jest mi po prostu. No jakbym siedziała w domu, to pewnie byłoby tych filmików więcej, jakichś makijaży, jakichś recenzji, testów, bo mam mnóstwo produktów do testów, obiecuję Wam, ale nie wychodzi, widzicie, no tak to jest u mnie z czasem, także wybaczcie, ja Was za to przepraszam, chcę Wam wszystkim dogodzić, ale Czasem nie umiem. E, także tak, moi drodzy, kończę sałatkę ym, i idziemy się myć, siadać i to też mam drugą zmianę. Troszkę jestem taka odzwyczajona od drugich zmian, bo wracam po dziewiętnastej, <laughs> zawsze teraz przez tylko nie wracałam o czternastej i tak brakuje mi jakoś czasu dziwnie. Wróciłam do domu z pracy i gotuję obiady. Jestem teraz pokrzywdzona, bo gotuję obiady ostatnio <laughs> przez urlop. Mama gotowała trochę, babcia i rozleniwiłam się. Ale dzisiaj robię sobie taką, nie sobie, sobie Alusiowi taką świeżonkę. Na razie podpiekam mięsko z kluseczkami. Sąsiadka ma jakiegoś pieska, nie wiem czy kupiła, czy, ym, czy jakoś pilnuje. I piesek szczeka, a Franki burczy. Chcę wam pokazać, jak siedzi biedny i cały czas tak dyszy. Nie wiem, czy wasze zwierzaki też. No wiem, jest gorąco, jest upał, jest duszno, nam jest duszno, to pieskom też, ale wiecie, ja teraz jestem... O. To i tak jest fajna forma, tak cały czas oddycha, nie, Franuś? O, i ziewa co chwilę, co chwilę ziewa. Także dajcie znać, czy wasze zwierzaki też tak, czy ja po prostu już schizuję. Już jestem zestresowana od kilku dni, bo jak on tak dyszy, to ja już, już wiecie, już panika. Już najgorsze myśli mam. Tak mam. Teraz ostatnio często zaglądam na Facebooka i bardzo dużo właśnie jest. Um, tam um, różne osoby udostępniają linki chorych dzieci i tak dalej. Powiem wam szczerze, że to jest coś okropnego. Po prostu coś okropnego, że tyle ludzi choruje, że tyle w ogóle ludzi yy, i dzieci cierpi, w ogóle no, umiera i rodzina zostaje w rozpaczy, tragedia. Ja przeżyłam tutaj chorobę, no śmierć dziadka najpierw i teraz chorobę psa. Ja wiem, dobra, ktoś pomyśli, że jestem stuknięta, no i nieźle mam, wali mi na dekiel, że ja porównuję to, to nie chodzi o porównywanie, tylko po prostu o przeżycie, tak, bo ja też jestem z Frankiem bardzo związana i jego chorobie, chorobę okropnie przeżyłam i po prostu nie wyobrażam sobie nawet, jak... Ym, jak dziecko choruje jakieś tam, jakimś tam rodzicom i Jezu, jakie to jest przeżycie, po prostu ach, jestem chyba za wrażliwa na to wszystko, po prostu to jest coś nie do opisania, jak to wszystko, jak to po prostu może człowieka zniszczyć wewnętrznie, jak to po prostu ym, obciąża psychikę i w ogóle odbiera wszystko, siły, chęć do życia i wiem, że no jest potrzebna nadzieja i trzeba walczyć, ale to po prostu od środka to jest spustoszenie w organizmie. Także naprawdę, jeśli ktoś mnie ogląda, ktoś, kto po prostu się teraz takim e, czymś mierzy z chorobą bliskich, e, starszych czy młodszych, czy dzieci, to po prostu ja się łączę w bólu, łączę się też w nadziei i w wierze i, i, i życzę każdemu, każdej tej osobie wytrwałości przede wszystkim. I po prostu ja bym chciała, żeby cały świat był szczęśliwy, bardzo bym chciała, ale tak się nie da i I strasznie czasami mnie to, mnie to przytłacza. Zawsze właśnie przed miesiączką mam takie jakieś osłabienie psychiki i wraca do mnie i śmierć dziadka i sobie tak o wszystkim rozmyślam, bo no wiecie, jak ktoś nie jest tutaj w środku w tym, to pies szczeka już tam.
nie jest w tym w środku, to, to może tego tak dokładnie nie zrozumie, ale ja strasznie to wszystko przeżywam i wy też mi pisałyście, że jakąś tam śmierć bliskich przeżywałyście, przeżywaliście bardzo. To jest takie, wiecie, taka pustka zostaje i, i po prostu cały czas się myśli o tej osobie. Ja tak mam, wracam cały czas myślami i to jest takie, kurczę, dziwne, że była ta osoba <laughs> w jeden dzień, a za chwilę jej nie było. Po prostu tak nagle. I nigdy w życiu bym nie pomyślała, że mój dziadek, akurat ten dziadek pierwszy odejdzie, że, że tak też wszystko się zakończy. Straszne, normalnie straszne rzeczy na tym świecie, ale no cóż, trzeba wszystko przeżyć, ale, ale ogólnie no takie mam czasami, czasami <laughs> zachwiania psychiczne i, i tak sobie rozmyślam. Teraz akurat właśnie tak wróciło do mnie wszystko i choroba Franka, i, i dziadek, i ogólnie tak jakoś. Ostatnio oglądałam vlog Shushi, ona tam właśnie z sushi jest na Helu, akurat te oglądałam. I no jest naprawdę coś cudownego, że pies jest tak blisko z, z, z właścicielem. Nasz nie jest aż taki, może on jest blisko. Patrzcie, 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 widzicie go? Widzicie go? Jak mu przeszkadza sąsiadka? Hej, łobuzie! Halo! Halo! Tutaj jestem! Ale się wściekł. I nasz nie jest taki, bo to jest bigiel, on ma swój świat, jak już wyczuje coś, instynkt, to po prostu nie ma, że my jesteśmy z boku i tego najbardziej żałuję i najbardziej jest mi z tego powodu przykro, że właśnie on nie jest tak aż bardzo związany, w sensie, że nie, nie jest cały czas przy nas, tak, że nawet jak pojedziemy na ryby, wypuściliśmy go, to go nie było, trzeba było go szukać. Ej, halo, bo nagrywam! Ta do góry się drze, a ten na dole. Zaraz nas wyrzucą stąd! Cicho! Chodź tu, pani da coś, chodź. Tylko na pani da coś reaguje. Grzeczny będziesz? Chodź, pani da, ale nie szczekaj, bo to sąsiadka. Chodź tu. Nie szczekaj tutaj. No i właśnie chciałabym, żeby Franki był taki bardzo, bardzo blisko z nami. Masz. Bardzo blisko z nami, żeby z nami, chodź tu, chodź. Żeby z nami siedział, z nami chodził, tak żeby, żebym go po prostu puściła, żeby on cały czas był koło nogi, ale on taki nie jest i to najbardziej jest mi przykro z tego powodu. Bigle takie są niestety. No ale nic, moi drodzy, taka refleksja, takie przemyślenia. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że vlog był interesujący, chociaż troszeczkę, jak tak, to kciuk w górę. Wiem, że lubicie vlogi, mimo że tam się niektórzy narzekają, to wiem, że lubicie vlogi i nie mówcie, że nie. <laughs> Dobra, moi drodzy, trzymajcie się, buziaki. Mua.